Witam Cię bardzo serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To ja, ksiądz Aleksy, misjonarz Świętej Rodziny. Tęsknisz za Jezusem? Dzisiaj spróbujemy odpowiedzieć sobie na pytanie, w jaki sposób pokonać stres przed czytaniem do mikrofonu. Zapraszam Cię na kolejny odcinek. Miejsce, z którego czytamy czytanie, śpiewamy psalmy w kościele albo ksiądz czyta Ewangelię i głosi kazanie, nazywa się amboną. W różnych kościołach wygląda ona inaczej, ale tylko z tego miejsca wolno czytać wszelkie czytania, psalmy śpiewać, głosić Ewangelię i głosić kazanie. Drogie dzieci, jeżeli zdecydowaliście się na to, aby czytać czytanie podczas mszy świętej, to najważniejszą rzeczą jest oczywiście się do tego dobrze przygotować. Najpierw musimy dowiedzieć się, jakie to będzie czytanie, odnaleźć je choćby w internecie. Można wydrukować, można w domu ćwiczyć, ale najlepiej z tej karteczki, którą wydrukowaliśmy podczas mszy, już nie korzystać, ponieważ w lekcjonarzu to czytanie jest takie same, które ćwiczyłeś w domu. Ta księga, z której będziesz czytać czytanie podczas mszy świętej, nazywa się lekcjonarz. Nawet jeżeli ćwiczyliśmy czytanie w domu, powinniśmy przed mszą świętą sięgnąć również do lekcjonarza. Należy przed mszą świętą jakieś piętnaście minut podejść do zakrystii i zapytać księdza, który będzie odprawiał mszę świętą, albo pana kościelnego, czy właściwe czytanie jest zaznaczone w lekcjonarzu. Jeżeli tak naprawdę jest, to bierzemy lekcjonarz, który zapewne już znajduje się na ambonie, otwieramy wstążeczką, która jest zaznaczona. Tak jak dzisiejszy dzień, piątek, widzimy, to czytanie, które będzie zaznaczone, jest tym czytaniem, które powinniśmy przeczytać na mszy świętej. Lekcjonarz mszalny, tak jak każda księga, posiada swój spis treści, ponieważ podzielone jest na różne tygodnie, dni, z których powinniśmy czytać czytania i Ewangelię. Są różne rodzaje lekcjonarzy. Jest gruby lekcjonarz, w którym znajdziemy czytania na różne święta i uroczystości. Przed sobą widzimy lekcjonarz, który aktualnie jest używany w kościele, ponieważ znajdziemy tutaj czytania choćby z dzisiejszego dnia. Ten odcinek nagrywamy w piątek. Widzimy przed sobą czytanie, pierwsze czytanie z piątku, dzisiejszego dnia na mszę świętą.
Podchodząc do ambony, najpierw czytamy to, co jest pogrubione. W tym przypadku widzimy czytanie z dziejów apostolskich. Następnie czytamy samo czytanie. Jeżeli jest na dwóch stronach, to stronę przewracamy i czytamy w ciągu dalszym, aż do słów Oto Słowo Boże. I dobrze pamiętamy, że wszyscy ludzie na Kościele odpowiedzą nam: Bogu niech będą dzięki. Kończymy czytać czytanie, schodzi, schodzimy z ambony i wracamy na swoje miejsce. Zanim zaczniemy czytać czytanie, powinniśmy się przekonać, czy mikrofon jest dobrze ustawiony. Jeżeli widzimy mikrofon w ten sposób, jak w tej chwili, to znaczy, że nie jest on dobrze ustawiony, ponieważ nie będzie nas słychać na kościele, nie będzie nas zbierał. Jeżeli będzie w ten sposób, również będzie źle nas słychać na kościele, a przecież Słowo Boże chcemy, żeby wszyscy usłyszeli z naszych ust jak najlepiej. Dlatego mikrofon powinien znajdować się jak najbliżej. Nie dotykamy oczywiście ustami, ale mówimy prosto do niego. Są różne mikrofony w kościołach. Jedne są głośniejsze, inne są cichsze. Jest też mikrofon bezprzewodowy, do którego być może będziecie mówić wierszyki, stojąc w innym miejscu w kościele. Ten mikrofon się różni od tego na ambonie tym, że musimy trzymać go we własnej ręce. Ale zasada jest podobna. Nie trzymamy go przy oku, gdzieś przy nosie, tylko mówimy prosto przed sobą. Ale nie dotykamy ustami i nie trzymamy też zbyt daleko. Mówimy normalnym głosem, nie za cicho, nie za głośno. Próba przed mszą świętą jest potrzebna również po to, aby zobaczyć, czy ambona w kościele nie jest za wysoka, bo możemy być niskiego wzrostu. I wtedy, aby dobrze nas było widać i słychać z ambony, powinniśmy skorzystać z takiego schodka, stopnia, który jest na pewno dostępny w każdej zakrystii. Ustawiamy go sobie przed amboną albo prosimy kogoś, aby pomógł nam, ustawił przed naszym czytaniem i wtedy spokojnie wchodzimy na ten stopień, jest nam wygodniej, a ludzie nas lepiej słyszą. Co się stanie, jeżeli pomylę się podczas czytania? Nic nie stanie. Czytamy dalej, każdemu może to się zdarzyć. Na pewno jeżeli dobrze to czytanie przećwiczymy przed mszą świętą, to prawdopodobieństwo tego, że się pomylimy, jest oczywiście mniejsze. No i pozostaje bez odpowiedzi pytanie odcinka.
Jak pokonać stres przed czytaniem? To jest bardzo trudne pytanie. Każdy się stresuje, czytając po raz pierwszy publicznie, nawet ksiądz, odprawiając swoją pierwszą mszę świętą, się stresuje. Ale nim więcej będziemy razy czytać czytanie na mszy świętej, tym mniej będziemy się stresować. I na koniec, drogie dzieci, mały katechizm. Po raz kolejny przypomnijmy sobie siedem sakramentów. Pierwszy – chrzest, drugi – bierzmowanie, trzeci – Eucharystia, czwarty – pokuta i pojednanie, piąty – namaszczenie chorych, szósty – kapłaństwo i siódmy – małżeństwo. Pamiętaj, nie zapominaj. Dziękujemy, drogie dzieci, za udział w tym naszym kolejnym spotkaniu. Pamiętacie, jakie było hasło? Mam nadzieję, że tak. Do zobaczenia jutro o tej samej porze. Z Panem Bogiem.